Uczniowie z drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Gnieźnie mieli dzień wolny od lekcji, a w zamian przygotowali swoje prezentacje na Dzień Języków Obcych. Tematyka tych pokazów była różnorodna, a oprócz językowych ciekawostek na odwiedzających czekały potrawy i tradycje z miejsc, które przybliżono.
Przede wszystkim, żeby propagować nauczanie języków obcych w naszej szkole. Jesteśmy szkołą, która uczy 6 języków obcych. Próbujemy pokazać naszym uczniom, że jest to okno na świat. Jesteśmy też szkołą, która uczestniczy w międzynarodowym projekcie FIRST. Nasi nauczyciele w tym roku korzystali z możliwości dokształcania w różnych krajach Europy. W związku z tym ich umiejętności, wiedza nabyta na szkoleniach w innych krajach przekłada się w tej chwili na działanie w szkole, na stosowanie nowoczesnych metod i uświadamianie uczniom, że tak jak nauczyciele się kształcą, to to przekłada się na umiejętności ucznia i jego pasje językowe.
W dniu dzisiejszym przypada Święto Dziękczynienia w USA, ale nie obchodzimy tylko tego święta. Jedna z klas przygotowała Święto Dziękczynienia, natomiast w innych salach możemy odbyć podróż po różnych krajach europejskich i również z innych kontynentów. Mamy Meksyk i na przykład Święto Zmarłych, mamy Bali, Święto Ciszy, mamy Hanukę w Izraelu i wiele innych ciekawych krajów i tradycji. Uczniowie przygotowali dekoracje, ciekawostki na temat tych krajów, powitania w językach, różne potrawy. Dzięki temu mogą właśnie rozwijać tą wielokulturowość i wielojęzyczność, która, jak wiadomo, jest teraz bardzo ważna. Jest to kluczowa kompetencja w dzisiejszym świecie. Taką też nazwę nosi nasz projekt europejski, Naturalna Nowoczesność. Dzisiaj nie wystarczy już język angielski, który jest oczywisty. Warto też znać jeszcze inne języki. Hiszpański, francuski, włoski czy na przykład rosyjski nawet.
My mamy Dubaj, mamy dania z Dubaju, quiz, mamy strój Araba i mamy przygotowane jedzenie też, hummus i zdjęcie, taką ramkę tutaj. Na prezentacji mamy zdjęcia z prywatnej galerii, z osób, które u nas były w Dubaju. Mamy opis ustrojów w Dubaju, zwyczajów różnych.
Opowiedzieliśmy przede wszystkim o pięknych widokach w Dubaju, o tym, jak wygląda, jakim jest niesamowity, pięknym i podobno bardzo czystym miastem. Powiedzieliśmy także o Ramadanie, czyli takim bardzo ciekawym święcie, który jest związany z fazami księżyca, ponieważ co roku tak naprawdę obchodzi się go o innej porze. Mówimy też o poście, który wtedy panuje, ponieważ nie wolno wtedy przez pewien okres jeść oraz pić, ale także powiedzieliśmy o pewnym tradycyjnym jedzeniu, o daktylach, o herbacie bardzo takiej czarnej i podobno bardzo słodkiej, ponieważ taką piją. Zrobiliśmy także quiz, gry.
Fani wiedzą, RTK to Sigma, Sigma, ja to Sigma, Sigma, stary wyga, pierwsza liga.
To tyle.
My wylosowaliśmy kraj Hiszpanię z wyszczególnieniem na kraj La Tomatina, na święto La Tomatina, czyli tutaj chodzi właśnie głównie o taką największą bitwę pomidorami, dlatego też przygotowaliśmy właśnie tą tematykę Hiszpanii, połączyliśmy z tym świętem. No i właśnie przygotowaliśmy różne potrawy, ciekawostki o tym święcie, jak i również o Hiszpanii. Najważniejszą ciekawostką jest to, że jest właśnie to największa ta bitwa pomidorami, gdzie to jest naprawdę całe jakby budynki są brudne od tych pomidorów, bo oni po prostu rzucają się na potęgę i po prostu przyjeżdżają ciężarówkami te pomidory i wszystko jest po prostu wykorzystywane i później to się na przykład trzeba myć te budynki i wszystko z tych pomidorów, co nie zawsze się udaje, no bo jednak pomidor zostawia jakieś tam ślady. No i to tyle. Przygotowaliśmy na przykład churrosy, jedno z takich popularniejszych hiszpańskich.
Dzień Języków Obcych jest obchodzony z inicjatywy Rady Europy od 2001 roku.